Dzień dobry, witam Was serdecznie. Wielu z moich subskrybentów wciąż pyta się, gdzie są moje pomidory, gdzie one się skryły, dlaczego się y, nic nie pokazuje, dlaczego się nie chwalę. No, wiecie jak to jest. Mam dużo filmów o pomidorach i, i mo- możecie je oglądać, one wszystkie są aktualne, wszystko tam jest po kolei o tych procesach uprawy. Tu po prostu mogę jedynie pokazać te wszystkie swoje odmiany, które w tym roku, w tym sezonie yy, uprawiam. Może nie wszystkie, ale przynajmniej niektóre te wybrane, które zasługują yy, na jakieś takie uznanie i polecenie. Tu kolejny mój tunel, yy, gdzie jest kilka odmian yy, z ogórkami rosną. No ogórki niestety trochę uległy porażeniu i tu następne pomidory, które rosną i nic się nie dzieje z pomidorami. Ogórki mogą rosnąć z pomidorami razem. I jeszcze jeden tunel, który tutaj Wam pokażę. O, proszę bardzo, to są moje pomidorki. A szczegóły pokażę w kolejnych swoich filmach. O tych niektórych odmianach postaram się szczegółowiej powiedzieć, ale naprawdę jestem bardzo zadowolony w tym roku z tych moich upraw i cieszę się, że tak pięknie wszystko rośnie, w miarę nie choruje, poza nielicznymi. Także zachęcam do oglądania tych moich filmów o tych odmianach, które zaprezentuję kolejno w swoich filmach. Każdą odmianę postaram się omówić w jakiś sposób krótki i pokazać, jak wygląda, jak smakuje, powiedzieć. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów i do zobaczenia.